Dobra, jesteśmy tutaj. Gra, grałem sobie chwilkę w Valoranta, ale wszystko jest okej. Chodźmy sobie wyjrzeć przez okno. Co to jest? Ty, chwila. Muszę wyjrzeć. Bo nie wierzę oczom. <gasps> O nie!
Wyłaź na dwór.
Kosmici przyszli mnie porwać! Uciekamy!
Wyłaź na dwór.
O nie! O nie!
Wyłaź.
Dobra, szybko uciekamy! O nie! O!
Wyłaź.
Ała, obudziłem się. To chyba był jakiś... Ała. Ach. Jezu, gdzie ja jestem? Są tutaj ci dziwni ko... Nie ma. Nie ma kosmitów.
O. Detonuję za, zaraz zniszczę ten cały, cały świat.
Hmm, dziwne. Dobra, nie ma kosmitów, to chodźmy sobie spać. Ty, ty słyszę.
O. Gdzie mój pączek?
Słyszę.
Pączek? Gdzie jesteś?
Okej. Mam, chyba mam zwidy.
Panie, chodź tu pan. Co pan tu robi?
Ty, kim jesteś?
Co pan tu robi?
Kim jesteś?
Jestem kosmitą z innej planety.
Okej. Okay. E, a nie.
I zaraz ja...
Dobra, panie. Tutaj miałem... Panie, posłuchaj pan. Panie!
No tak, słucham, no.
No bo ogólnie to nie... Bo... Dobra, Skorpiona z Mortal Kombat... Kosmitę, znaczy wie pan. E, Skorpiona z Mortal Kombat to bym już zaakceptował, ale że, kosmi, e, że kosmitę? Na serio, kosmitę? Tutaj już mieszkał e, kilka tygodni temu e, Skorpion z Mortal Kombat i w to mogłem uwierzyć, ale że kosmita?
Ma pan jakiś problem do mnie? Pan mnie nie przyjmie?
Nie! Won ode mnie!
O panie, pan przesadzi.
O nie!
Chodź tu pan.
O nie!
Chodź tu pan.
Nie, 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 nie!
Ja panu dam.
Won ode mnie, ty kreaturo jedna!
Ja panu...
O nie! W, o cholerka! Ała! Nie, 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 nie!
Chodź tu pan. Chodź tu pan.
Nie, won ode mnie!
Panie.
Uciekamy! E, e, nie!
Panie, chodź tu pan.
Nie! Dobra, biorę koteła. Przesadziłeś.
Pan przesadził, zawsze mam przy sobie kuszę.
Eee. O nie! E, e, wono, wono ode mnie.
Mm.
Przyszedłeś z wymiaru mi porwać mózg, to teraz masz za swoje. Oła!
Mm. Jest! Mm. No masz. Ty mnie nie przyjmiesz? Ty mnie nie przyjmiesz? Przyjmiesz mnie, czy mam zniszczyć ten cały świat? Dorime.
Dobra, dobra, wróciłem już.
Dorime. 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 Dorime.
Coś tam się ciągle drze.
Dorime. Me, me. O, mój portal.
O! Szybko pajęcza sieć. O! A! O!
Ech, dobra.
Dobra, jestem w mieszkanku.
Dobra, dam mu prezent.
Co to? Nie wiem.
Dorime.
Co to jest?
Dorime.
No moje drzwi! Mm.
Dorime.
Mm.
Dorime.
No nie! Zostaw mnie. Jezu, ja Weź się zamknij.
Dorime.
Zamknij się, żadny Dorime, cicho, bądź ci tu wysadzę gra...
Dorime. Mm.
Ała!
Dorime.
Bądź cicho, wam!
Dorime. Gdzie pan jest? Gdzie pan jest? Chcę panu dać prezent.
Aaaa! Panie, wąs z mojego mieszkania. Co to?
Nie, niech pan ma pachołka, panu urządzę. Urządzę panu, niech pan poczeka. O.
Ale...
Nie pasuje panu?
Nie, nie pasuje.
Nie pasuje panu?
Nie.
Nie pasuje panu? Nie pasuje panu?
A, ale weź z tą ręką mnie ode mnie brudną, jak umyjesz, to pogadamy.
Nie pasuje panu? Nie pasuje panu?
<laughs> Ale won! O, znowu muszę przez... A!
Panie, gdzie pan jest?
Uciekam. O Jezu, ja mam jakąś moc nadprzyrodzoną. Ała!
Masz! Ty kreatura, ty jedna. Nie przyjmiesz ode mnie prezentu? Nie podoba ci się? To tak właśnie kończysz.
Aha.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia. Okej, muszę coś z tym zrobić.
Dzień dobry.
Au!
E, e, e. Głowa.
Eee. O, tam jest jakiś pan!
Dobra, idę.
Szybko biegniemy.
Dorime, Dorime, Dorime.
Cicho! Dobra. Proszę pana, proszę pana, proszę pana!
Wychodzę z mojego portalu, bo to jest inny świecie.
Żyję! Proszę pana! Muszę pa muszę panu coś ważnego powiedzieć, proszę pana!
No.
Proszę pana?
Proszę pana? Ty! Jezus Maria. Jakiś kosmita go chyba... <gasps> Kosmita! No tego to...
Mój portal.
A co to za portal? Może ktoś w nim jest? Hmm, taki dziwny portal.
Won kreatura z mojego portalu.
On!
O.
Dziwny kosmita. Dobra, idę. O nie.
Panie. Proszę sobie iść. W świat. Do widzenia. Panie, pan, mam pan do pana pytanie. Niech pan tutaj podejdzie pod drzwi moje.
Już. Ale... No mów.
Dobra, nie, już nieważne.
No dobrze. Ale to ja może... O Jezus. Nie. No, e, panie, won mnie z mojego pokoju, bo straż wezmę miejską.
Ale fajny... Nie umiem.
Won powiedział. No, to ja pójdę za tym coś do sklepu. No, powiedziałem ci coś pan! Won mnie stąd! Idę do sklepu.
Ale fajne, ale fajny komputer. A, z, a zniszczę go, zniszczę go.
Co? O nie! Zabiję cię! E, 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 e. Zniknął mi. Chodź tu. Teraz pójdę do sklepu. Ała. O, w automacie jestem.
O, ale fajne krzesło, wezmę je sobie.
O nie! To od kolegi Diablo!
Ale fajne, ale fajna klawiatura, ale fajny kaktus.
O, ty dobra, O ty nie!
Do widzenia.
Teraz mi przesadziłeś, chodź tu ty jedny. Kosmita jeden mi tu będzie kradł. Dobra, na razie go nie będę gonił. Idę do kolegi.
O, ale fajny... O nie, dobra, to nie jest, to nie jest fajne.
Okej, jestem w tym małym domku, gdzie mój kolega ma dom. Może jest w tym małym domku. Okej.
O, ale fajne biurko, wezmę je sobie.
Okay.
O, ale fajny komputer, wezmę też.
Okay.
Ale ja, radio fajne.
Okay.
Ale fajna piłka, ale fajny obraz.
Okay.
Y. Mały dom.
Ała!
Y. Dobra, idę sprawdzić. Halo, jest tu kto? Dobra, gdzie mój kolega?
Zaraz, proszę pana, zaraz przyjdę do pana. Niech pan chwilkę poczeka. Tylko muszę ubrać kurtkę. Halo, gdzie pan jest?
W małym domu. Szybko, kolego, chodź.
Okej, już lecę. Tylko ubiorę kurtkę, bo znowu nie ubrałem, bo byłem w sklepie.
Aha.
Dobra, już lecę.
A.
Dobra. Jestem u ciebie w mieszkaniu.
Okej. No, no. Dziadziuś?
O, cześć, wnuczku.
E, ale, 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 zaraz, ale, ale przecież, przecież ja cię utopiłem.
Co?
No, wiesz, wtedy. Na wakacjach.
No ja byłem na wakacjach, ale przyjechałem do ciebie.
No dobrze, dziadku, ale skoro już jesteś, to mogłeś mi pokonać apokalipsę, wiesz.
Co? Bo dziadek ma y, głuchy słuch.
Skoro dziadziuś już tutaj jest i się ogarnął, to może dziadzia po prostu pomoże mi z apokalipsą kosmitów.
Jaka apo- apokalipsa kosmitów jakoś tam.
No, apokalipsa kosmitów mnie nawiedziła i chcą mój mózg odebrać, no.
Co? Ja im dam!
Eee.
Jest.
O nie, jest jeden na balkonie!
O nie!
Szybko, dziadku, uciekamy!
Uwaga!
Eee! Eee!
Mm, uciekamy!
Eee! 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 Dziadku, szybko, oni są wszędzie! O nie!
Nie, uciekamy!
Eee! Uciekamy!
Uciekamy! Wnuczku, szybko do sklepu mojego!
O nie! Eee!
Szybko do sklepu mojego, wnuczku!
Okej!
I believe I can fly!
I believe I can fly.
Nie!
I believe I can fly.
Szybko, szybko, szybko do mojego sklepu!
Okej. A, a, a. Co jest? O nie!
Wnuczku, chodź do mojego sklepu!
Szybko. Ej, nie mam już tej supermocy latania.
Dawaj, szybko, zamykamy.
Zamykamy.
Czekaj. Szybko, czekaj. Ja tu dam... Proszę bardzo. O, drugie drzwi.
Szybko.
O. Dobrze.
Dziadzia, dziadzia, mam pomysł.
Ja, oni tutaj nie wejdą.
Dziadzia, mam pomysł.
O, proszę bardzo, wnuczku, zobacz. Patrz, jakie technologie.
Patrz, dziadzia, oni teraz już tu nie wejdą. Nawet jakby mieli superowego hakera. Czekaj. Patrz.
No.
I teraz uruchomiłem alarm i nie ma dostępu do przejścia. O nie, co to jest?
Jezu. Kim pan jest?
O nie, ich jest więcej!
Bierz go!
O nie, biegnie!
Bierz ich!
Biegną do nas, uciekamy!
Szybko, dziadek! Uciekaj!
A, a, szybko!
Uciekaj! Uciekaj!
O Jezu!
Już uciekaj!
Dziadzia, nie! Dziadzia! O!
Szybko, szybko, szybko! Ja uciekam! Pojazdy! Szybko auto! Uciekam! O nie, oni tu są! To jest! Ała! Ała!
O, o nie, o nie, a, pomocy, nie! O, dobra, jestem w mieszkaniu. Szybko. Coś z tym zrobić.
No. Imprezka!
Chodź. Won mnie z,
O nie, on tu jest!
wezwałeś na mnie najemników, Kosmito jeden. Kosmitów.
Nie, prawda? Oni tam sami przyszli. Co się do mnie? Co? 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 Myślisz, że, jest, że jesteś lepszy? Myślisz, że jesteś lepszy?
Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien.
Chodź tutaj.
Szybko. Uuu!
Co ty?
O, masz ty!
O!
Uciekam. Dobra, szybko tutaj. Uaa! A, a!
Co? Chodź tutaj. Nie mogę trafić w drzwi.
O nie!
Chodź tutaj.
O masz!
O!
Uaa, a!
O nie, o nie! Oni tu są!
Chodź tutaj.
A, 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 matko. A! Uciekam! A, złe kosmi... Ała! Nie, pomocy! A, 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 a masz!
Chodź tutaj.
Ała! Chodź tu! Rozprawię się z tobą raz na zawsze, nienawidzę cię, ty głupi kosmito! A!
Dawaj na dach.
Okej.
Jeden w jeden.
Okej. Ała, ała, o nie. Aaaa! Wow, spadłem! O nie, o nie. Aaaa!
Jak mnie pokonasz teraz, to pokonasz mnie raz na zawsze.
Dobra.
Mam jeszcze ostatnie życie.
A, nie, nie. Boże, ode mnie! A, a.
Jest! Jeden, jeden, zero.
O, ty chodź. Dobra, tu.
Dobra, jak teraz mnie ko- pokonasz, bo mam jedno życie. Jak mnie pokonasz, to się rozprawisz ze mną na zawsze.
Aaaa! Okej.
Dawaj, chodź tutaj.
Ałasz!
Ała.
Dobra. Teraz zabierasz swoich najemników i wynosisz się z tego miasta. A nie, a nie, a nie, kosmici mnie porwali, nie!